Zaczęliśmy od buntów nastolatka, a skończyliśmy na pieluchach.
Skończyliśmy na pieluchach.
Odwrotna kolejność, myślę, że taki scenariusz to tylko Pan Bóg może wymyślić.
No, gdy, gdyby ktoś w dwa tysiące dziesiątym roku miał mi powiedzieć, gdzie będę i co będę robił, ile będę miał dzieci trzynaście lat później, to chyba bym się przestraszył i, i uciekł.
Czuję się, jakbym była w ciąży, tylko nie wiem, kiedy jest data porodu. Pierwsze spotkanie, Łukasz mówi, jedziemy do pana profesora. A on otwiera kajet i mówi, to kiedyś umawiamy na in vitro. A my dziękujemy, do widzenia. To wizyta, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt złotych, wtedy to było strasznie dużo. Za te dwieście pięćdziesiąt złotych chciał od nas, a trwała dwie minuty chyba.
Po paru latach e, niepowodzeń w staraniu się o, o dziecko rozpoczęliśmy procedurę adopcyjną i w tym czasie w Poznaniu były bardzo długie kolejki oczekiwania na, na, na dziecko. Postanowiliśmy ten kurs robić w Bydgoszczy, więc dojeżdżaliśmy przez pół roku do Bydgoszczy. E, w Bydgoszczy się, się szkoliliśmy i dostaliśmy e, kwalifikację na rodzinę adopcyjną i, i zastępczą.
Tak?
Jest taka forma prawna, to się nazywa rodzina zaprzyjaźniona. Można takie dzieci, które nie mają rodziny biologicznych, nie mają z nimi kontaktu, można zaproponować, żeby, żeby spędzić z nimi święta, zaprosić je do swojego domu na święta. W ten sposób poznaliśmy dzieciaki, które wtedy miały chyba dziewięć, osiem, dziewięć lat, jedenaście lat. Wzięliśmy je na wakacje. Później po wakacjach nasze kontakty się trochę zintensyfikowały. W końcu doszło do tego, że już się spotykaliśmy praktycznie co, co weekend.
U nas chyba zaważyła sytuacja, w której rozstania były coraz trudniejsze. Rozstania z tymi konkretnymi dziećmi, które poznaliśmy. Widzieliśmy się rzeczywiście, tak jak Łukasz mówił, co weekend i te pożegnania kończyły się płaczem. Widzieliśmy, jak te dzieci za nami kiwają przez okno i, i szlochają po prostu. A my w samochodzie, jadąc do domu, też płakaliśmy. Także stwierdziliśmy, że Podjęliśmy decyzję albo wóz, albo przewóz. Albo e, ucinamy tą znajomość, bo jest zbyt bolesna, albo e, idziemy na całość.
Idziemy na całość.
Pamiętam nieprzespaną noc. Nieprzespana noc e, i e, po prostu mnóstwo myśli, czy my to udźwigniemy, czy damy radę, czy... No, tysiące pytań. Co to będzie, jak będzie wyglądało nasze życie? I no, pytanie do Pana Boga. Czy to jest sygnał od Ciebie, czy ta myśl pochodzi od Ciebie e, i czy te dzieci chcesz, żeby były z nami? E, I zasnęłam, a rano stwierdziliśmy, że, że podejmujemy taką decyzję, że chcemy, żeby te dzieci e, były z nami. Zadaliśmy im pytanie, czy zechcieliby z nami zamieszkać i, i z nami żyć. No bo w tym wieku trzeba było już ich zapytać o zdanie. I pamiętam, najstarszy powiedział wtedy, głupi by się nie zgodził.
No, zaczęła się jazda bez trzymanki, e, organizacja szkoły dzieciakom, e, próba nauczenia ich uczenia się.
Patrzeć na te dzieci, które jadą do sklepu yy, i nagle będą mieli coś własnego, coś tylko dla mnie.
Sobie wybierają. Tak.
Do późnej nocy skręcanie, yy, bo to przecież musimy już dzisiaj spać w tym łóżku moim własnym, yy, podział pokoi i tak dalej, i tak dalej.
Zaproponowaliśmy im opcję właśnie, że albo mogą się do nas zwracać mamo, tato, albo ciociu, wujku, jak, jak wybierają. I wybrali ten mamo, tato i tak do dzisiaj zostało. <laughs>
Nie, to tak nie było, bo było ciociu, wujku i w momencie, jak pojawił się Gabryś, do niego zaraz przejdziemy, to wtedy powiedzieli, przyszli do nas i mówią, ale to będzie głupio, jak Gabryś będzie do was mówił mamo, tato, a my ciociu, wujku, to on będzie miał jakiś rozdźwięk.
Nie. Tak? Już nie pamiętam tego.
To my też będziemy mówić mamo, tato. No i wtedy tak już zostało.
Ile oni wtedy mieli lat?
Eee, fu, fu.
piętnaście, siedemnaście, dziewiętnaście. To był też moment, w którym gdzieś tam te nasze plany e, adopcji małego dziecka odsunęliśmy w czasie i stworzyliśmy rodzinę dla, dla tych nastolatków.
No ja mam takie momenty, że mi się na przykład wszyscy wybiegają na ogród, a ja jestem z Jankiem na przykład, no to mówię, Matko Boża, no tam czuwaj, no bo co ja mogę? Przecież się nie rozdwoję.
Od samego początku zaczęliśmy terapię rodzinną z, z tymi dzieciakami. Sprawy, tematy takie problematyczne próbowaliśmy na bieżąco rozwiązywać.
Na bieżąco rozwiązać.
Natomiast właśnie tak w cztery oczy na, na pierwszym spotkaniu pani nam powiedziała, że tak nas nastawiła, naprostowała, że państwo tych dzieci już nie, nie zmienicie, musicie się na to, na to nastawić. Nie, nie, nie ma szans, żebyście się zmienili. Oni mogą mocno skorzystać, jeżeli sami będą chcieli. Patrząc na was, żyjąc w rodzinie, jeżeli będą chcieli, to, to, to skorzystają, ale wy te, w żaden sposób ich do tego nie, nie, nie możecie zmusić ani, ani sprawić, żeby, żeby tak było. To jest ich, ich wybór w tym momencie. I to, to nas tak mocno odciążyło wtedy, pamiętam, że, że tak naprawdę wystarczy, żebyśmy się starali najbardziej jak umiemy, ale jeżeli nie wszystko nam wyjdzie, to, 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 to był dla nas taki sygnał, że, że nie musimy się tym obciążać zbyt mocno. Po prostu życie każdy dzień nas zaskakiwał, każdego dnia były, były nowe, nowe wyzwania i jakby po tym doświadczeniu nabraliśmy takiej ufności, że, że jednak to nie my tu jesteśmy najważniejsi, nie my sterujemy teraz tym okrętem, tylko opatrzność nad nami czuwa i, i my jesteśmy tylko narzędziami, tak, które czasem działają lepiej, czasem gorzej, ale finalnie dopływamy tam, gdzie, gdzie powinniśmy.
Jazda bez trzymanki.
Tak.
W międzyczasie złożyliśmy podanie do ośrodka adopcyjnego, określając, że chcielibyśmy, żeby było to jak najmłodsze dziecko do roku. No i czekaliśmy. Czekaliśmy już dość długo. Mamy przyjaciół, którzy mieszkają w Luboniu pod Poznaniem i tam jest sanktuarium błogosławionego Edmunda Bojanowskiego. Oni, znając naszą historię i wiedząc, jak bardzo czekamy już z utęsknieniem na to, na to dziecko, powiedzieli nam, żebyśmy wzięli relikwię błogosławionego Edmunda do domu, obraz i modlili się, zamiast czekać tak bezczynnie. I po siedmiu dniach, dziesięciu oddaliśmy relikwię, oddaliśmy obraz, no i życie płynęło dalej. I za jakiś czas dostaliśmy sygnał właśnie z domu dziecka, że jest chłopczyk. No i sprawy potoczyły się dalej, pojechaliśmy się z nim zapoznać.
Ale w jakim wieku?
W wieku pięciu miesięcy.
I jak spojrzałam wstecz potem na daty, byłam ciekawa, co się wydarzyło w dniu, kiedy oddaliśmy relikwie. W tym dniu urodził się Gabryś. Dokładnie ten sam dzień.
Paweł, ten charakterystyczny szelest. Dobrze.
Jeszcze za mocno.
A teraz, a teraz, a teraz...
Jedno mocniej, drugie słabiej.
Nocne pobudki e, i łaskotania, i śmiechy, i, e, i mamo, kocham cię. E, wzruszające to mamo w którymś momencie wybrzmiewa. E, I tato tak samo.
No dobrze, ale tam ciągle z tyłu głowy jest ta myśl, że na tym nie koniec, tak? Że chcemy mieć wielką rodzinę, większą rodzinę.
Tak, że mamy jeszcze e,
Że jesteśmy jeszcze młodzi i dużo przed nami.
i mamy takie zasoby, że możemy jeszcze, możemy jeszcze tych dzieci e, przyjąć więcej.
I co?
Składamy wniosek adopcyjny i żyjemy yy, dwa lata.
Z oczekiwaniem.
Tak, z oczekiwaniem, z oczekiwanie wisi po prostu praktycznie codziennie przychodzi myśl, a może dziś zadzwonię.
I się okazało, że
Zawsze się śmiałam, mówiąc, że y, czuję się, jakbym była w ciąży, tylko nie wiem, kiedy jest data porodu. Y,
I w dalszym ciągu nie znałaś płci?
kiedy masz termin?
nie, nie, w dalszym ciągu nie.
<laughs> Do samego końca.
E, aż przyszedł ten dzień, kiedy y, widzę, dzwoni telefon z ośrodka adopcyjnego. Głos pani w słuchawce, że jest dziewczynka, e, która ma rok i trzy miesiące bodajże. E, no i czy państwo chcą słuchać dalej i są zainteresowani?
No i zaczęło się, zaczęło się zapoznawanie z Marysią. Na, na początku tam kilka godzin dziennie. No i przyszła kolejna niespodzianka, taki nie, niespodziewany moment, bo po, po tygodniu, po dwóch tygodniach przebywania tam i, i adaptacji z Marysią, tak naprawdę telefon do tych państwa, że jest kolejne dziecko do odebrania ze szpitala. I się okazało, że Marysi, z którą właśnie rozpoczęliśmy proces adaptacji, urodził się braciszek.
Janek, Janek, będzie ta gitarka.
W którymś momencie Magda ma sen. Śni się, że jest w ciąży i rodzi dziewczynkę, której dajemy na imię Elżbieta. Jakiś czas później dowiadujemy się, że Marysi i Józiowi urodziła się siostrzyczka, która ma na imię Elżbieta.
Ela, co ty jesz? Rukolę sobie urwałaś? I smakuje ci taka rukola?
Nie jest za ostra? No, niesamowite. Kto ma najlepsze lody dzisiaj?
Ja. Ja.
Dobra, uwaga. Uuuu, pa! Jeszcze mocniej?
Tak.
Dobra, nie za mocno? Mocniej?
Ja wtedy, to było w okolicach Świąt Bożego Narodzenia, mówię, wiesz co, Łukasz, jakoś tak inaczej się czuję, ja chyba zrobię test ciążowy. A Łukasz mówi, nie Magda, bo znowu przepłaczesz kilka dni.
To był dzień Wigilii.
Co to? A co to?
Biskut. Bobas! Bobas! Coś, co było przez dziewiętnaście lat, osiemnaście lat naszego małżeństwa czymś upragnionym, nieosiągalnym, nagle okazuje się w tym dniu, w dniu Wigilii, że, że się wydarza, że to się właśnie dzieje. W tym momencie przyszły różne myśli do głowy, ale przecież Ela, ale jak my to, jak my to zrobimy? Tutaj e, ja w ciąży, nie wiadomo jak będę się czuła. Tu za chwilę mała Ela, która ma do nas przyjść, która będzie bardzo nas potrzebowała. E, jak to pogodzić, jak to w ogóle się e, wydarzy? E, no ale decyzja o Eli e, nadal w nas była na tak.
Tak naprawdę osiem miesięcy później w naszej rodzinie pojawiła się dwójeczka naraz. Urodził się Jasiu i dokładnie kilka dni później przyszło postanowienie sądu w sprawie, w sprawie Eli. Także czuliśmy się, czuliśmy się, jakbyśmy mieli bliźniaki przez chwilę.
Myślę, że jak każdy rodzic, że przychodzą takie dni, kiedy mówię, nie, dziś nie wstanę.
Ja bym bardziej zapytał, czy są, o, o której godzinie przychodzi ten moment.
Tak, bo on jest...
Bo jest, on jest wpisany już w scenariusz dnia, tak?
Otwieram oczy i myślę sobie, o nie, tyle trzeba e, ubrać tych e, majteczek, skarpetek e, i każdego wydelegować do szkoły. To jest i do przedszkola, to jest trudne. To jest trudne rzeczywiście o poranku, kiedy teraz zimą jest ciemno, nie chcą wstawać, są bunty poranne. E, trzeba to wszystko gdzieś łagodzić i, e, i z uśmiechem przyjmować, kiedy się na to nie ma siły i ochoty.
Ja chyba się boję e, tego, żeby ich dobrze przygotować na konfrontację z, e, z ich historią. To znaczy oni dojrzewają, wiedzą, że są adoptowani, y, rosną z tą wiedzą, ale wydaje mi się, że prędzej czy później będą musieli jakoś to przepracować, przeżyć. Yy, podejrzewam, że się zbuntować na tą historię i wielkim pragnieniem moim jest to, naszym jest to, żeby ich do tego dobrze przygotować. To jest takie wyzwanie nasze. No a, a boję się tego, że, że właśnie gdzieś będą mieli z tym problem, trudność.
Patrząc na wyzwania, jakie w życiu mają nastolatkowie, wiemy, o ile ważniejsze jest, są te pierwsze lata życia i może mamy większą motywację, żeby, żeby tutaj maksimum naszej energii włożyć i, i faktycznie e, tym dzieciakom załadować takie
Palizeczki.
walizeczki.
Co to jest rodzina?
Rodzina to jest mama, tata i mama jak się złączy z tatą, to wtedy mama rodzi dziecko, a ja mam rodzeństwa, ze mną jest osiem, ośmioro.
Po co jest dom?
Żeby nie było zimno, żeby, żeby było ciepło i żeby wilki nas nie zjadły.
A powiedz, co jest najważniejsze w domu?
W domu jest najważniejsze bezpieczeństwo.
Nie, gdyby nie ten odważny Józef przy mnie, to nie zdecydowałabym się. Potrzeba jest, e, potrzeba jest e, małżeństwa, e, które się kocha, e, rodziców, którzy e, czasami oczywiście i, i się posprzeczają i mają gorsze dni, ale są dla tych dzieci e, taką ostoją i pewnością, bazą, do której mogą codziennie wracać i gdzie czują się bezpiecznie. Zaczęliśmy od buntów nastolatka, a skończyliśmy na pieluchach.
Skończyliśmy na pieluchach.
Odwrotna kolejność, myślę, że taki scenariusz to tylko Pan Bóg może wymyślić. Zupełnie nie, po ludzku, nie po kolei. A po Bożemu podejrzewam, że właśnie w dobrej kolejności.